Aura na dworzu niepokojąca. Dzień w dzień pada ten deszcz. Ale chociaż dobrze, że wraca się do domu i jest jeszcze jasno, to wiecie, ten człowiek nie jest taki zrujnowany. Podsumowując pielęgnację z poprzedniego filmu, jak ktoś nie widział, to zapraszam. Używam jej kolejny dzień i ten efekt jest przecudowny. Kocham tą pielęgnację z Action. Nie miałem dzisiaj przyjemnego dnia, bo robiłem sobie depilację i znowu mam taką zaczerwienioną tą skórę, ale już naprawdę niewiele mi zostało tych włosów. Warte jest to, naprawdę jest warte cierpienia, a później mamy cudowny komfort. Robiłem sobie też refa na szyję mm, i tutaj dolną część buźki, bo chcę trochę kondycyjnie podziałać. A w ogóle to witam na vlogu, bo się nie przywitałem. Kolejna paka z Minty Shop. Mam nadzieję, że nie jest zrujnowana, bo tam jest paleta, ale oni zabezpieczają w porządku te rzeczy, więc nie powinno się tam nic stać. Króweczka, oni zawsze te króweczki dają. Dobra, zobaczmy. Tu mam trzy rzeczy z koreańskiej pielęgnacji. Te pudła idą na, na bok. No mam nadzieję, że paleta się nie potłukła. Była oporowo tania. Mam nadzieję, że też będzie dostępna, jak wam o niej wspomnę. To jest paletka Just Glam Mio. Ona była za dwadzieścia dziewięć złotych. Za dwadzieścia dziewięć ziko na Minty Shopie. To jest jakąś... Nie znam tej dziewuszyny. Zobaczmy. Ona tu jest jeszcze zabezpieczona. Też wiecie, z tymi kurierami różnie bywa, bo oni tak rzucają tym wszystkim. Chociaż nigdy z Minty nie miałem jakiegoś, jakiegoś problemu. Jezu, no ładna jest ta paleta, ładna. Obczaimy te błyski. Ja sobie zdejmę, zdejmę sobie te zabezpieczenia i pokażę Wam ją tak dokładniej. Jara mnie w ogóle ten kolor hazel i ten musztardowy. No skubana ładnie wygląda. I w ogóle to jest taki piękny kakaowy kolor.
Tu jak tłusto. Niektóre te cienie z Glam Shopu też zostawiały w paletach takie, mm, takie tłuste wykończenia. Jak będziecie chcieli test tej paletki, dajcie mi znać w komentarzach. Z chęcią, z chęcią go zrobię. Mam bardzo dużo kosmetyków do, yy, do testowania, więc będzie mi miło, jak będziecie zainteresowani. Czy chcę tą krówkę zjeść? Oczywiście. O. Ludzie dzielą się na dwie grupy. Jedni lubią takie chrupkie te krówki, a jedni ciągnące. Ja chyba jestem po tej stronie. Mm. Idziemy dalej, bo to nie koniec. Tutaj mam tak. Kto wygra tą walkę? Z Beauty of Jason, Joyson. Jak ktoś wie, jak to prawidłowo wy-, wypowiadać, dajcie mi znać. Jest to ta esencja na wodzie różanej. Też ona była w promocji. Już Wam pokazuję, jak to wygląda w środku. Otwierać jej nie będę, bo chcę wykończyć te produkty z, z Action. To jest taka ciemna woda ryżowa. Podobno petarda. Będzie czekała na swoją kolej. Chociaż przyznam się, bez bicia, że nie będę mógł się doczekać. No i też w dobrej cenie mm, były te moje ukochane kremy pod oko. To jest takie krem serum pod oko, też z tej samej marki. Pokażę Wam jedną sztukę, chociaż nieraz Wam pokazywałem, no ale nie każdy mnie od, od, od dłuższego czasu ogląda, są też nowi widzowie. Więc pokażę Wam, jak ten kremik wygląda. Jego wielkim atutem jest to, że jest go aż trzydzieści mililitrów. Mm, czyli tak jakby jak klasyczny krem do twarzy. To się ceni, że producenci nie dają takich pyrtków. Mm, I wiecie, niczym zaczniemy używać, to już zaraz jest koniec. A ja lubię dużo kremu pod oczy, lubię aż, aż e, ta okolica pod okiem jest taka zaopiekowana tym produktem. No ale ta pielęgnacja z, mm, z Action, no jest moc, jest naprawdę moc. Ja teraz uderzam bardzo kondycyjnie. Dobra, uciekam, bo muszę coś sobie zrobić na, na kolację, pooglądać trochę telewizji, no bo ta pogoda do niczego innego nie sprzyja. No i dzisiaj wieczorem sobie skoczę też na siłkę.
Wiecie co, zrobiłem sobie na, na kolację obiad taką sałatę zdrowia, bo dodałem migdały, dodałem orzechy włoskie, dodałem pestki dyni, jest jedno jajko, jest trochę ogórka, papryka, mm, pomidorki koktajlowe, jest tutaj bardzo dużo zieleniny. No taka sporawa ta micha mi tego wyszła, ale zjem to ze smakiem, mi aż ślinka cieknie. Muszę spróbować tego orzeszka. Mmm, delicious. Bijam e, wspaniałości tych składników żadnym sosem ani niczym, bo to wtedy mija się z celem, bo najbardziej kaloryczne są właśnie te wszystkie głupie sosy. Włączam sobie YouTubika i jedziemy z tym koksem. Zjem sobie kolację, taki późny obiad, czy tam kolacja, no nieistotne. I sobie trochę pochilluję. Ja się ostatnio zapuściłem z tym jedzeniem, bo odkąd wróciłem z tego Zakopanego i tam jadłem wszystko na full, zatraciłem taki zdrowy rozsądek i muszę wrócić na dobre tory. I gotuję sobie wywar, zaraz Wam pokażę wszystko. Pełen gar warzyw, bo wiecie, nie jedząc mięsa, ciężko jest uzyskać taką pełnię smaku. Mam cały pęczek tutaj ziół, yy, cebulę, por, pietruchę, yy, jest seler, yy, jest marchewa oczywiście. Kupiłem też takie młode, yy, młode co? Pietruszeczki. I znalazłem w Biedrze na wyprzedaży dwa pstrągi. To są pstrągi też tęczowe. Jeden był za osiem ziko, drugi był za dziesięć. I zrobię sobie a la zupę rybną. I te młode pietruszeczki, takie zblanszowane, są przepyszne. No bo już jest dosyć późno, dochodzi dwudziesta druga godzina. I zgłodniałem od tej sałaty. I postanowiłem, że pokroję tego pstrąga, jak ugotuje mi się ta, ten wywar, to wtedy go dorzucę i to nabierze smaku. Ja tam narzucałem różnych przypraw, liść laurowy, ziele angielskie, kolorowy pieprz i mam nadzieję, że to wyjdzie mi smaczne i będę miał taką zupinę zdrową, sytą i, mm, i wiecie, zawsze coś ciepłego jest milej zjeść. I tak chilluję sobie przy kuchennych rewolucjach. Podzwoniłem wszędzie, pogadałem i mówię, czekamy na tą zupkę. Powiem Wam jedno. Troszkę jestem wkurzony na siebie, yy, bo ten, kto chce zaoszczędzić, straci dwa razy. I wczoraj tak siedziałem, ogólnie jem sobie na drugi dzień tą moją zupeczkę.
Yy, na tym bulionie warzywnym. A wracając do myśli, ten, kto chce oszczędzić, dwa razy straci. Miałem bardzo ochotę na tą rybę. Mm, delicioso. Bardzo dobry ten wywar wyszedł. Miałem bardzo ochotę na tą, na tą rybę w tym wywarze. Chciałem zrobić sobie zupeczkę i coś mnie przestrzegło, bo siedziałem do dwudziestej trzeciej i robiłem ten wywar i przyszedł moment, żeby dodawać tą rybę. I czemu sklepy sprzedają zepsute produkty? Mm, ta ryba naprawdę spoko wyglądała, ale nie powinno się dopuszczać, żeby produkty mm, takie były dopuszczane. No to też mój błąd. Nie wiem, czy wam się zdarzyło kiedyś w Biedronce coś mm, kupić zepsutego, ale ja się wkurzyłem. Otwieram to pudło, jak mi ten odór sieknął z tej ryby, to odechciało mi się życia, naprawdę. Pieprznąłem to wszystko i poszedłem spać. Naprawdę, nigdy w życiu już nie kupię nic z tych rzeczy, które są przecenione, które są bliskie terminu. Bo ta ryba jeszcze miała dwa dni do, do końca daty. Więc wiecie, mm, no nie wiem, nie wiem, trochę biorę na siebie winy, ale sklepy nie powinny takich rzeczy robić. Naprawdę. Jestem rozczarowany. Ja będę sobie chodził teraz tylko do Lidla. Nie wiem, co mnie pokosiło, żeby iść do tej Biedronki, ale cały dom mi później tą rybą śmierdział. Dokupiłem sobie dzisiaj, wiecie co, trochę bobu od takiej babiny. Wrzuciłem do tej zupy, żeby to wszystko się ugotowało razem z tymi warzywkami. I naprawdę jest to przyjemny smak. Tak czy siak ja tej zupy będę miał na kilka dni. Myślę, że dzisiaj, jutro i myślę, że pojutrze jeszcze sobie na takie późne śniadanko to wszamię. No ale musiałem się tym z wami podzielić. No troszkę disappointed, trochę jestem rozczarowany mm, tą sytuacją. Uff. No ale różne były akcje z Biedronką. Widziałem na TikToku, jak ludzie kupowali jakieś zepsute mięsa. Nie przemyślałem tego, naprawdę nie przemyślałem tej sprawy. Mm. Przepyszna ta zupina.
W ogóle popłynąłem bardzo na zakupach w Sephorze. Ja coś, coś ostatnio znowu popadam w, w zakupoholizm. Nakupowałem tych kosmetyków jak zły. No ale zrobimy sobie jakiś mm, fajny taki droższy, droższy make-up mm, i, i fajny film, jeżeli będziecie chcieli. Wracam do moich codziennych, ym, codziennych ym, nawyków, czyli oglądanie kuchennych rewolucji i jedzenie kolacji. Smacznego jak ktoś je, u mnie jest naprawdę przepysznie. Kończy mi się robić kolacja, ja już jestem po kąpieli. Bardzo, bardzo długi prysznic sobie wziąłem, wyszły mi aż rumieńce. Zrobiłem małe zamówienie z Sephorem. Pokażę Wam dokładnie, co zakupiłem. Trochę mnie mm, poniosło, chociaż raz na jakiś czas warto coś dla siebie zrobić. Przygotowuję się, przygotowuję się do zrobienia takiego cudownego makijażu troszkę droższymi kosmetykami. Kupiłem te dwie palety z Sephory. One przecudownie wyglądają. Przecudownie. Mają takie nowoczesne opakowania w plastiku. Zobaczcie. I kupiłem dwie wersje kolorystyczne. Porównam Wam je. Jedna jest tu light to medium, a druga medium to tan. Różnica jest taka. To jest ta light to medium, a tu jest medium to tan. Ten rozświetlacz wydaje mi się, że będzie troszeczkę za ciemnym. No ale wiecie, mogę się mylić. Przetestujemy je pewnie jedną na jednym policzku, drugą na drugim. Kupiłem też dwa róże z Haus Lab. Jeden w takim bardzo żarówiastym kolorze, a drugi to jest taki bardzo wyciszony i to jest Dragon Fruit i French Rosette. Mm, opakowania. Opakowania robią tu, robią tu ogromną robotę. Zobaczcie. One są tak miłe w dotyku. Pokażę Wam produkt sam w sobie w środku. Zobaczcie. Mamy takie piękne tłoczenie. Ja ich nie chcę na razie dotykać, bo chcę z Wami pierwsze wrażenie i taki test na żywo zrobić, żebyśmy razem te kosmetyki ocenili, czy są warte swojej ceny.
O, next, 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 next. Co my tu mamy? Więc tak. No gratisów przy tym zamówieniu nie dostałem zbyt wiele. Co jest delikatnie smutną historią, bo dostałem tylko odżywkę do włosów i dwa zapachy. Jeden to Guerlain, a drugi to Bad Boy. Coś, co mnie troszeczkę zszokowało, bo chciałem, chciałem jakiś ciemniejszy puder z Fenty. Zamówiłem trzysta sześćdziesiąt. Ja gdzieś mam jedną sztukę tego produktu. Mam już jedną sztukę i ona mi się sprawdza. To jest Pro Filter Smooth Matte Powder Foundation. Mam w kolorze dwieście sześćdziesiąt, a ten zamówiłem trzysta osiemdziesiąt. I myślałem, że to będzie troszkę taki ciemniejszy puder, no ale wiecie, jak to jest z zamawianiem przez internet. I takie jest porównanie. On będzie bardziej dla mnie jako taki bronzer. No ale każdy popełnia błędy. Tak to jest z kolorami przez internet. I creme de la creme tego wszystkiego. Chociaż nie. Najpierw pokażę Wam paletkę z Sephory. Myślałem, że ona będzie w takim kolorze, a ona jest w takim bardzo ładnym, neutralnym. Mm, I tutaj mam rozświetlający i klasyczny róż. I zobaczcie, tu mamy wersję kremową, która zamyka się takim bardzo przyjemnym separatorem. Więc to też jest spoko. No i tak naprawdę to całe zamówienie zrobiłem, bo chciałem ten produkt. To jest Light, Lightening Powder z Hourglass, to jest kolor Ambient. I zobaczcie, to jest, on jest w takim ciemniejszym kolorze, bo mam miniaturkę, to jest Luminous Light. Jest. Petarda. Petarda. Będziemy testować. Dajcie mi znać, czy chcecie, żebyśmy przetestowali te wszystkie kosmetyki. Ja na tą chwilę kończę tego vloga. Idę sobie jeść, jeść kolację i może włączę coś na telewizorze. Ale dziękuję Wam prześlicznie za tego vloga. Dajcie mi znać, co u Was i do następnego.